Cześć, jestem KamKiller i witam was w pierwszym odcinku z Dead by Daylight. Jest za darmo, także gramy sobie na luzaczku ze Skauciorem.
Tak jest, dzień dobry.
Ja w to pykam już kilka godzin. Wbiłem sobie 19 rangę, Skaucior niedawno zaczął.
Tak, no my w zasadzie to odcinek ten, przed chwilą nagrywaliśmy odcinek do mnie, więc jeśli chcecie, możecie sobie zobaczyć.
Dawaj ready już. Tak, link macie w opisie.
No i ogólnie nagrywamy sobie to o, gdzieś jest teraz 22, wiecie, klimacik u KamKillera nie ma kamerki, ale jak coś to uwierzcie nam na słowo, że nagrywamy to sobie wieczorkiem, żeby był właśnie taki klimacik. Dobra. Ja sobie dałem, słuchaj, jakieś umiejętności tutaj w ogóle.
No spoko, spoko.
Ready już ten. Nie wiem, co to będzie dawało. Wziąłem sobie jakąś apteczkę na początek, ale chyba jej nie będę miał, bo jej chyba nie zaekwipowałem. Cały ja. Mhm. No tak, dobrze. Ale musi nam się udać wygrać, nie? Musi nam się udać wygrać.
W poprzednim, to znaczy u ciebie no tak trochę.
Nie, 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 cicho, nie. Bez spoilerów.
No dobra, nie będę spoilerował, masz rację.
Bez spoilerów. Możecie sobie sami zobaczyć, jeśli chcecie.
Możecie też napisać w komentarzu, czy byście chcieli więcej odcinków, bo na razie mówię, mamy wersję darmową, a jak będziecie chcieli, to sobie kupimy.
Tak, tak, no. No, ale... Pewnie.
Ja oczywiście najpierw muszę procesor sobie kupić, bo nie wiem, jak na tym będzie to wszystko wyglądać. Mam nadzieję, że nie najgorzej.
Dobra. Ktoś ma jeszcze loading. A do ciebie też nagrywamy dwa mecze?
Zobaczymy. No i chyba tak, bo ja wiesz, tak słynę, że tak lekko dłuższe robię filmy.
Okej, dobra, jesteśmy.
Powiem ci, że trzyma w okolicach 40 FPS-ów na razie.
Git.
O.
O, to ty? To ty?
Nie wiem, kim ty grasz.
Ja gram tym typkiem takim, nie?
Nie, to ja przy murzynce jestem.
Okej. Ja jestem przy rudej.
No ja jestem.
Jest gościu, jest.
Nie! Koleś jest tą pielęgniarką z tego DLC. Może się przez ścianę tepać.
O kurde. Muszę tylko szybko jeszcze...
W ogóle ludzie, posłuchajcie. Ja na jednej mapce byłem w podobnej okolicy, tak samo były ściany rozmieszczone i generator. Ja się ukryłem tam po drugiej stronie, bo był blisko morderca. Kuzyn mówił, że mnie zauważy. No jakoś mnie nie zauważył, ślepun jeden. Potem jak mnie dodatkowo złapał, ominął dwa haki. Więc... Kurwa! Ty zobaczysz na nagraniu, ile ja minigierek pod rząd miałem.
Poczekaj, bo ja nie mogę tego generatora znaleźć. <gasps> Jest! Widziałem go, kurwa.
Ją. To jest ona.
The Nurse.
Ej, nie mogę generatora żadnego znaleźć.
Już skończyłem ten.
Mam generator też.
Ty jesteś tą murzynką?
Nie, ja jestem typem przecież.
Ej, no to what the fuck? Bo, nie wiem, akurat mi się tak dziwnie zgrało, bo mówiłeś, o, biegnie tu i akurat ten. Murzynka też pobiegła. Spierdoliła.
Czekaj, czekaj, bo teraz musi być skupienie, bo silnik naprawiam.
Tak? Chyba u ciebie. Nie wiem, gdzieś słyszałem bicie serca.
Ja też, u siebie. O kurwa. O kurwa.
Ona, pamiętaj, ona się teleportuje przez ścianę, nie?
Chowałem się do szafki.
Lol. A po cichu czy szybko?
Nie wiem, ty.
No, miałeś shift przyciśnięty?
Ej, idzie tu. Proszę, nie wejdź, nie zajrzyj do szafki. Błagam cię.
Bądź człowiekiem.
Błagam, nie zajrzyj. Tak, proszę. Jest przy mnie.
Spoko, najwyżej cię uratuje.
Ale mi serce wali. Tak. Sprawdza szafki. Dobra, spierdalam. Elo. Kurwa.
Noż! Kurde, ale nie, no tutaj musi być full focus, bo jak cały czas gadasz i nie usłyszysz tego dźwięku.
O, idzie, słuchaj.
No! Przecież dobrze nacisnąłem!
Jak mnie zaszła.
Tyłu?
Ja pieprzę, ale mnie porobiła, no nie.
Spoko, zaraz do ciebie przybiegnę. Powiesz mi tylko, czy kampi, czy nie.
Nie. O, wigla może zrobię.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Ej, ucieknę.
Uciekniesz?
Czekaj. Jest, uciekłem.
Musisz ostro napisać. Dobrze. Spierdalaj.
Uciekłem. Kamil.
No słyszę! A wiesz, to, że się jej wiglowałeś, nie znaczy, że na 100% nie uciekłeś, nie? Jeżeli ona używa tego perka, co był w trailerze, to ona cię zapewne przez ścianę widzi.
No kurwa, no goni mnie, suka.
Nie. Gdzie tu może... Wiem, że w środku może być generator, ale... Zapewne gdzieś w okolicach środka mapy cię goni.
W budynku jestem.
No właśnie.
Naprawiajcie generatory, ja się schowałem.
Ale jak krwawisz, to wiesz, to tak trochę słabo.
Ej, odchodzi ode mnie.
Mam generator, ale kurde, on jest w takim ryzykownym miejscu, nie?
Ona jest przy mnie, bo cały czas słyszę bicie serca, a jestem w tym dużym budynku takim.
Okej.
Cały czas jest przy mnie, bo słyszę bicie. Naprawiajcie tam, ja się poświęcę, jebać najwyżej.
A ja coś przy sobie słyszałem.
Cały czas przy mnie jest, mi mocno wali, także. Odchodzi. Odeszła ode mnie. Odeszła ode mnie, Kamil.
Okej. Jezu!
Także.
Murzynka, nie strasz!
Naprawiajcie tam, ja jestem.
Spoko, już mamy końcówkę. Gdzie?
Ja tam jeden prawie naprawiłem w takim Ty, słuchaj, naprawiałeś taki może, który był rozpoczęty jakby?
Chyba nie, wiesz? O chuj! Spierdalaj, pizdo!
Ej, ja naprawiam jakiś, Kamil.
Spoko, naprawiaj.
Jest.
Spierdalaj, pizdo, stąd!
Jeden jest rozpoczęty jakby co.
Ona w okolicach środka się trochę kręci, wiesz?
Na jednym jest końcówka. Ja tu naprawiam w tym budynku jeden generator.
No spierdalaj stąd, ty pizdo! Jezu, jak szybko!
Powiedz jej.
O pierdolę. Dobra, wiem chyba jakoś wyjnąłem. A gdzie robisz to?
W takim dużym budynku u góry.
Dobra, wiem gdzie.
Końcówkę mam, końcówkę mam.
To biec do ciebie, czy nie?
No nie wiem, stój przy bramie. Tu już przy bramie, już zaraz będziesz otwierał.
Wiem do... Wiesz, ale ja nie wiem, gdzie jest ta brama.
Kurwa, zjebałem. Dobra, ja się poświęcę jak coś, jebać.
Uważaj! Jest na schodach, idzie do ciebie, idzie! Spierdalaj, spierdalaj.
Dobra, dobra, dobra. O kurwa, o kurwa, jest, jest. Dobra, chuj.
Spoko, ja jestem pod tobą, ja jestem pod tobą.
Uciekaj. Nie przychodź tu. Tu jest generator, jak coś to tu przyjdź, on jest końcówka już.
Mhm.
Patrzy się na mnie, suka, jak idę, ty, jak się czołgam. Jakaś dzira.
Jest przy tobie cały czas.
Jest przy mnie, no.
Ale chodzi przy tobie, czy...
Chodzi przy mnie cały czas. Patrzy, jak się czołgam, ty, jakie to jest straszne.
No. Kurde, bym do ciebie poszedł, ale jak ona to wiesz.
Nie, nie. Ona tu cały czas. Ja tu... Dobra, podniosła mnie. Idzie, idzie.
Mhm.
Wchodzi na dół. Ej, naprawcie gdzieś generator, ona będzie mnie pilnowała cały czas.
Znaczy wiesz, ona może usłyszeć generator chyba.
Ja stąd nie zejdę, ja stąd nie zejdę, stary. Ja się poświęcę, jebać. Idzie na dół, idzie na dół chyba, idzie na dół, idzie na dół. Dobra, przyszła z powrotem, przyszła z powrotem do mnie, przyszła do mnie.
Idzie do ciebie.
Obok mnie, podniosła mnie. Idzie, uciekaj, uciekaj.
Spoko.
Uciekaj, idzie. Dobra, zeskoczyła, idzie ze mną. Wejdź do góry, napraw generator. Wejdź do góry, napraw generator.
Okej, okej. Patrz się na ciebie.
Tak, tak, cały czas przy mnie.
Cały czas jest przy mnie. Dawaj, napraw se tam generator i spierdzielaj stamtąd, ja ci powiem, jak będzie biegła.
Okej. Mhm.
Powietrzem się bije obok mnie. Typiara chce mi pomóc, typiara chce mi pomóc. Podniosła mnie.
Okej, okej. Zrobiłem.
Ej, typiara jej po oczach jej świeci.
Tak! To dobrze.
Ty, o co z tym chodzi?
No jakiej świeci...
Jaługi.
Gdzie jesteś, bo nie wiem.
Ej.
Tam.
Świeci jej po oczach. Kurwa, uciekaj, typiaro. Uciekaj do wyjścia. Uciekaj do wyjścia. Przynajmniej ty się uratujesz.
Nie, spoko, spoko, spoko.
Uratujesz się, Kamil, twój odcinek jest, jebać nas, dawaj, uciekaj.
Nie, jebać kurwa wygraną.
Uciekaj, twój odcinek jest.
Ciebie wzięła, czy ją?
Ją. Idzie, czekaj, idzie z nią. Chodź do mnie, czekaj, teraz chodź. Chodź, szybko. Ja mam coś klikać?
Nie, nie, nie.
I co, spieprzamy? Jebać ją? Kamil?
Nie wiem.
Gdzie idziemy?
Chodź. Kurde, nie wiem, gdzie brama jest.
Patrz, jeszcze jedna jest. Dobra, to spieprzamy w trójkę, walić ją, ty.
Tu jest brama. Jest brama, chodź, otwarta.
Patrz, otwarta brama jest, ty.
A chodź, podleczyć.
Ej, ona na nas czekała. Ty, może faktycznie jej pomożemy. A gdzie ta murzynka?
Nie wiem, może do drugiej bramy poszła, wiesz?
Kurde, czekaj, ty, bo ta murzynka na nas czekała. No w sumie to ładnie zrobiła, ty.
Chodź, nie, idziemy jej pomóc. Ej, albo jak ty nie chcesz, to ja idę sam.
No dobra, idę z tobą, no co ja się będę, ty. To ta murzynka, ty. Ta murzynka też tu jest.
Widziała mnie. Hej.
Chcesz ją zwabić?
Hej, cześć, mogę? No mogę jej pomóc! Ty suko! Pierdolę ci. Ała. Oj chuj.
No i co teraz?
<laughs> Spierdalamy.
Mam spieprzać?
A nie! Ej, ja myślałem, że ja jej pomogłem. Oj chuj. Przede mną.
Ej, Kamil.
Spierdalaj, spierdalaj.
Dobra, my uciekliśmy z czarnulką. Ty, my uciekliśmy z czarnulką, udało ci się? Kamil, powiedz, że ci się udało.
Zaraz, to muszę dobiec.
Bo my tu z czarnulką uciekliśmy.
Chuj, raz mnie może zawsze uderzyć, nie? Specjalnie się wyleczyłem przed tym.
Chyba.
Ale kurde, no że nie udało mi się jej.
Ty, ja już kliknąłem upgrade i mnie waliło, chciałem na ciebie popatrzeć, ale dobra, jebać już.
Spoko, zobacz na odcinku nie było.
Ty, ale mam nadzieję, że ci się uda, nie? Weź uciekaj stamtąd.
Udało mi się.
A, to dobrze. No to zajebiście, to co, jeszcze jedna, czy już ten starczy?
Jeszcze jedna.
Dobra, ty poczekaj, ja ten upgrade zrobię czy coś.
No kurde, no szkoda, że mi się nie udało jej ocalić, no.
Szkoda, słuchaj. Ktoś musi polec, żeby ktoś mógł przeżyć.
No w sumie racja. No czekaj, ja sobie tego ja sobie to zrobię.
Ty, ja już wszystko sobie, ja już nie mogę nic więcej ulepszyć na tym gościu. A, bo level drugi mam jakiś teraz.
No ja już level 6.
Kurde.
Jezu, tu ja mam tyle punktów, człowieku! To czasem mogę wydawać na co chcę praktycznie.
Poczekaj. Item. O, no i mam apteczkę, no i zajebiście.
Dobra, i ja już mam trochę. Dobra, to czekaj, to muszę cię zaprosić.
No.
Czekaj, muszę wyjść, oczywiście.
Ja mam tu jakieś perki, to ja sobie też coś pododawałem, nie wiem o co tu chodzi, ale coś sobie pododawałem. Dobra.
No nie, no nie powiem ci tak.
Tylko wiesz, też do tej gry jeszcze większa ekipa by się przydała, nie?
Ta, no nie wiem, może uda mi się kogoś ogarnąć jeszcze.
No może mi też właśnie, ale no zobaczymy jeszcze. Ale gierka jest jak najbardziej na plus, tak żeby sobie popykać, coś nagrać.
Tak. No dawaj, ready.
Dobra. No już daję. Ja pierdzielę, ej, ale to była dobra gra. A ta była...
No.
Ty, bo ja w ogóle myślałem, że tej murzynki już nie ma, że ona uciekła, czy tam umarła, nie? Czy coś.
Nie no, masz w lewym dolnym tą.
Ale to był taki zajebisty teamplay, nie? Ta murzynka, ona otworzyła bramę i czekała na nas.
No.
Szkoda, że tamtej faktycznie, no.
Więc próbowałem, no.
O. No nic.
Ale jak ja zdjąłem, to ona ją jakoś, nie wiem, zrąbała, albo po prostu tamta przestała spację naciskać, nie?
Możliwe. No bo ja widziałem, że właśnie, bo ty myślałeś, że mu ratowałeś, tak?
Mhm. No mnie rąbła i ten. Ja mam ogólnie toolboxa. Ale nie wiesz co, ja... Nie, wywalę. Bo zapewne go stracę.
Ja mam aptekę.
No morderca, dawaj ready.
Ja pieprzę, jeszcze bym chciał dzisiaj ten odcinek sobie zrenderować.
Chciałem napisać now, napisałem mow.
Dobra. Jakieś tu perki, tak? Czy co to tam jest?
Ten środkowy jest mój.
A ten pierwszy to mój jest. A ten pierwszy mój.
Ten środkowy mój.
Nie wiem, co to robi w ogóle, ale spoko.
<laughs> Też nie wiem, muszę sobie wszystko dokładnie napisać.
Jest.
Teraz oczywiście czekamy 2 lata, bo mój komputer jest chujowy.
<laughs>
Póki co? A ty grasz na ultra?
Mhm.
No. Gdyby nie mój procek, też bym grał.
Ba. Ale będziesz miał nowy.
Będę nowy. I w końcu może tego Syndicate'a w końcu przejdę.
O.
I nagram.
A w sumie to też jest tak, że niektóre gry są, wiesz, nie mają dużych wymagań, a mają tak zjebaną optymalizację, że nie da się, wiesz, grać na najlepszym komputerze.
Assassin's Creed Unity to pokazało.
No na przykład. GTA 5 na przykład. GTA 5, tak, GTA 5, no tak.
Nie, GTA 5 ma dobrą optymalizację.
Zajebistą ma tam, mówię właśnie, że zajebistą ma optymalizację, nie? I nie mam dźwięku, co jest?
To znaczy nie, pamiętam ten początek, co ci musiałem pomóc.
A dobra, mam dźwięk.
Na tą synchronizację pionową musiałem ci pomóc.
Ej. A no to ja nie, ja pieprzę, bo ja właśnie widziałem, że to się zawsze wyłącza w GTA, było inaczej. Ale teraz już na przykład nie ma różnicy, nie? Jak co zrobię, nie wiem.
Mhm.
I co to jest? Ja tego boksa widzę, ty. Co to jest za mapa? To jakieś świnie wiszą. To jest creepy.
No znowu ta typiara?
Serio?
Mhm.
Ja otwieram skrzynię.
No kurde, już kogoś położyła.
No słyszę, że komuś tam wybucha ten silnik.
To nie...
Ej, jakaś skrzynka jest w tej skrzynce, brać ją czy nie?
Wiesz.
A co robi ta skrzynka? Bo ja mam apteczkę.
Albo możesz jej sabotować haki, albo szybciej naprawiać generator.
O, to szybciej generator.
Nie wiesz co, haki lepiej.
Ale jak haki, co to daje?
No niższej haki, mam mniej haków.
O, i tak wszystkie mogę zniszczyć?
No nie, no jakbyś miał perka, no to wiesz, no to możesz większość.
O, i to dobre. A to jest ta mapa z tą kukurydzą, tak?
Chyba tak. No kurde, ja bym potrzebował pomocy do tego kolesia.
A ja mam tego perka. Dobra, ja tam mogę się przejść. W sumie, a nie lepiej odpalić jakiś silnik, bo mamy zero, nie? Jakbyś...
Wiesz, ja jestem dość blisko niej.
Ja coś muszę klikać, jak ten hak robię, czy nie?
Oż! Ała, no ty mendo!
Czekaj, hak zdejmuję.
No nie! Wywaliła mnie!
O kurwa.
A żyjesz?
No, mam mnie, nie? Na ręce.
O, serio?
Tak.
To idę temu typowi pomóc.
No idź szybko.
Jak mu się pomaga?
Lewy przytrzymaj. No kurde! Ja naciskam praktycznie dwa naraz. No dawaj, dawaj. Idzie w waszą stronę, idzie w waszą stronę.
Mam go.
Jeszcze mi by się...
Pierdalam.
Przy mnie będzie kampić, przy mnie kampi.
Ja generator jeszcze naprawię?
O! Ktoś mnie pomógł. No nie, nie mnie! No oczywiście, że kurwa mnie, no!
Kurwa.
Przepraszam. <laughs>
Nie no spoko, ale ten, ja naprawiam tu generator i się wkurzam trochę.
No to ci kurna, no odwal się kobieto ode mnie!
Dobra, mam.
Dobra, ostry spam leci.
Idę do ciebie. Jebać, pomogę ci chuj.
Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Jest tu obok mnie. Idę do ciebie, zaraz cię mam.
Już ktoś mnie ma.
Zajebiście. Jest za mną, za mną jest. Pierdalajcie.
Typie. No kurna, no.
Dobra. Ja uciekłem, ja uciekłem.
Spoko, ale ona się gdzieś tu w pobliżu kręci.
Kurwa, jest gdzieś.
Ma kogoś.
Ej, ja muszę odpalać. Weźcie, róbcie z nią coś, a ja będę...
To ty?
Nie, ja jestem tutaj sam, chodzę.
No chodzisz, dobra.
No ja szukam generatorów, bo trzeba poodpalać, a wy tam się ratujcie, nie?
Znaczy my też robimy, nie, to się No typie! Dobra, sam zabrałem.
No nie wiem, gdzie są te generatory, ja pierdolę.
Ominęło mnie.
Tu jest, ale jest odpalony, no to to.
No i chuj. <laughs>
Pilnuję go, czy nie?
Ta wróciła do niego.
Chujowo.
No na chuj mi latarka!
O kurwa. Chciałem jej pomóc, nie udało mi się, ty.
Oj. Spierdalaj lepiej. Gonicie?
Nie wiem.
Obracaj myszką.
Ty! Zauważyła mnie, suka. Co za...
Chodź, typie, typie! Gonicie?
No goni mnie. No puść mnie!
Ej! Nie! Nie! Kurwa, co ty zrobił?
Przepraszam.
Nie, spoko.
Ja chciałem uciekać, a ty mi drogę zasłaniałeś.
Wiesz, że gdy ja zasłaniam drogę, to mam coś dobrego na celu.
Czekaj, zaraz ci pomogę, nie pękaj. Jebiemy tą grę, mamy tylko dwa generatory, a jedna laska już nie żyje.
No nie wierzę! Zabrakło mi dwóch kliknięć.
Zaraz cię ratuję, easy.
Ale ja nie żyję.
To?
No.
O nie pierdol.
Nie uleczy mnie cfel jeden. <laughs> Nie no, dobra no.
Kurde, ale cię podłożyłem, sorry ty.
Nie no, spoko. Będę pamiętał, kogo mieć na oku, jak będę killerem.
O ty gnoju.
Dobra, patrzmy gdzie... Oj. Oj, chyba gdzieś jest za tobą. No i chuj.
Kurwa. Czekaj, AD teraz. Uwaga, cisnę.
Ciśnij. No.
To nie działa tak, ty. Muszę jedną ręką. O, to blisko miałeś trochę.
No właśnie mówię, że coś jedną ręką musisz, nie? Bo...
Noż kurwa. Przegramy to. Ona jest za dobra jest ta laska. Ty, laska, kurwa. Brzydula, to ten potwór. Potworzyca.
No, nałożyła sobie worek na ryj. I chuj.
Worek na głowę i jazda, nie? Jak to się mówi.
Tak.
Czemu w ogóle ja pierdolę.
<laughs> No wiszą, wiszą, z tobą.
<laughs>
Dołączysz do nich.
Nie.
Wsadzi cię w jedną z krów i będzie.
Za chwilę może będzie spację słychać, człowieku.
Nie no, ona się kręci niedaleko tego kolesia, a ten koleś se siedzi w szafie, nie?
Czemu mi nikt nie pomoże? Czemu mi nikt nie pomoże? Kurwa.
O Jezu, <laughs> na kurwę, na kurwę. A ten się w szafie kryje, no debil, no. Ty naciskasz tą spację, bo nie słyszę.
Napierdalam, a nie naciskam.
No, nowe klawiatury trzeba będzie kupić.
Oj, trzeba będzie. No pomóż mi, kurwa, zjebie.
No, jest za daleko i masz mało rzeczy.
No to po co ja klikam tą spację? Jebać.
No chuj.
No wiesz, on może znaleźć włas i uciec.
A, no tak, właśnie, ten włas jeszcze.
Nie no chuj, no dobra, już myślałem, że będzie nakurwiał generator. No coś mi się zdaje, że zginie, bo kolej... Nie wierzę!
O. Patrz!
Co?
Udało mu się! Brawo! Brawo!
O kurde!
Ej, no ładnie, no udało mu się.
Co za typ!
Ale farta miał, co?
To się nazywa mieć szczęście dopiero.
Ja pierdzielę, a to widać...
Ej, ale on przecież był ranny.
Ej, a to widać jakoś ten? Widać jakoś... Gdzie jest ta klapa?
Musisz ten... Słuchem, takie szumy idą z niej, wiesz? Jak jest otwarta.
O, okej.
Dobra. Tak więc co, w tym odcinku było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia najwyżej w kolejnym.
No cześć, trzymajcie się.
Na razie. Headshot. Nie wiem, czy mogę użyć, czy nie.